Kuchnia na świeżym powietrzu. Jeżeli zamierzasz wybudować taką, to koniecznie pozostań z nami. Kanadyjska firma Napoleon dla najbardziej wymagających klientów przygotowała ofertę z linii OASIS, czyli Oaza. Mówimy tutaj o grillach do zabudowy, które wspólnie z innymi komponentami mogą taką zabudowę tworzyć. Te produkty charakteryzuje jakość wykonania, precyzja i wszechstronność, której mogą dostarczyć. Co wchodzi w skład oferty OASIS? Trzy grille, specjalne wersje do zabudowy, Napoleon 825, 665 i Napoleon B-Pro Prestige Pro 500, to ten, który pokazujemy Wam na wideo. Oczywiście inne szafki, które pozwolą nam w pełni wyposażyć naszą zewnętrzną kuchnię. Dodatkowo szafka pod butlę gazową, szafka na odpady, szafka z dwiema szufladami, szafka z trzema szufladami, włącznie z możliwością kupienia lodówki. To, czego nie ma w ofercie, to nie ma blatów. Blaty dopasowujemy sobie sami do materiału, z którego chcemy, żeby były wykonane, albo do wyglądu, który będzie pasował do naszej wymarzonej zewnętrznej kuchni. Wszystkie szafki z oferty OASIS przyjeżdżają gotowe, zabezpieczone folią ochronną, wystarczy ją tylko zdjąć. Rama szafki pod grilla i tych pozostałych szafek wykonana jest ze stali galwanizowanej, pomalowanej na kolor węgla. Szuflady wykonane są ze stali szlachetnej, tak samo drzwi w tych pozostałych szafkach. Do szafki dołączona jest instrukcja obsługi. Dołączone są stopki, które pozwolą nam wypoziomować taką szafkę na każdej powierzchni i również to, co bardzo ułatwia montaż i sprawia, że jest to praktyczne rozwiązanie, na bokach szafek mamy przygotowane wycięcia, które wystarczy wybić młotek, tak żeby w wygodny dla nas sposób poprowadzić instalacje gazowe, elektryczne albo na przykład wodne. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Szuflady w ofercie szafek OASIS zamontowane są na gładkich prowadnicach, są bardzo pojemne, mamy wystarczającą ilość miejsca do przechowywania akcesoriów potrzebnych przy grillowaniu. Na całą szafkę, te pod grilla i na pozostałe szafki dostajemy 10-letnią gwarancję. W prosty i szybki sposób, bez użycia specjalistycznych narzędzi możemy połączyć poszczególne moduły ze sobą, po prostu przy użyciu 4 śrub dołączonych do szafki. Na szafce mamy grilla Napoleon Prestige Pro 500 w wersji do zabudowy. Jest to jeden z lepszych grilli gazowych na rynku.
Pełne omówienie specyfikacji i możliwości tego grilla znajdziecie na naszym filmie, na którym omawialiśmy większą wersję tego grilla Napoleon Prestige Pro 665. Tutaj na górze znajdziecie linka. Wykonana z najwyższej jakości materiałów i kunsztem seria Napoleon OASIS została opracowana z myślą o wszechstronności i bardzo dużej możliwości konfiguracji. Możemy wybrać moduły, które będą pasować do naszego stylu życia i do budżetu, który chcielibyśmy przeznaczyć na tego typu rozwiązanie. Szafki możemy montować praktycznie w dowolnej kombinacji, zgodnie z indywidualnymi potrzebami. Wszystkie mają wysokość 91 cm i głębokość 60 cm z czterema nóżkami poziomującymi, które ułatwiają regulację na dowolnej powierzchni. Seria OASIS może być montowana na dowolnej niepalnej ścianie domu lub jako samodzielna wyspa. Przeznaczona jest dla osób, które chciałyby spersonalizować swoją przestrzeń na zewnątrz. Oczywiście wydajna kuchnia zewnętrzna nie może działać bez kuchenki do gotowania. W przypadku Napoleona i systemu OASIS mamy bardzo wydajny zestaw do zainstalowania na dedykowanej szafce z dwoma szufladami, dwa mocne palniki gotowe do gotowania, do smażenia. Wszystko to połączone w prosty sposób z pozostałymi komponentami. Grille do zabudowy Napoleon i system modułów z oferty OASIS to jedne z najbardziej przemyślanych rozwiązań tego typu dostępnych na rynku. Jesteśmy salonem, który bardzo ekspansywnie współpracuje z marką Napoleon, dlatego jeżeli myślisz o zaprojektowaniu takiej zewnętrznej kuchni ogrodowej i pełnej ofercie, to skontaktuj się z nami. Taką ofertę dla Ciebie przygotujemy z możliwością dostarczenia i zmontowania pełnej kuchni zewnętrznej na Twoim tarasie albo w Twoim ogrodzie. Zapraszamy, Salon Grilloholicy.